W tym roku mieliśmy 49 uczestników, no niestety ze względu na choroby było 45. Uczniowie byli podzieleni na dwie kategorie, tak jak w tamtym roku, innowacyjną i tradycyjną oraz na takie kategorie klasy 1-3 i 4-8. No, jeżeli chodzi o zainteresowanie, nie maleje, ponieważ w tamtym roku była podobna liczba uczestników. Dzieci zapisują się, żeby uczyć się czegoś nowego.
Wykonałam jajko sposobem tradycyjnym i malowałam mazakami farbnymi. Zaczęłam od malowania kwiatków tutaj na górze i na dole. Później przeszłam do takiego ala przedzielenia jajka na dwie części i zaczęłam robić jakby małe takie kreski i zakolorować to kolorem zielonym, tak, fioletowym musiałam i dorobić małe kropkowane kwiatuszki, tak samo z drugiej strony i jeszcze tutaj, o. Później przeszłam do malowania wielkiego kwiatka już na środku i pokolorowałam tło na ten sam kolor i zaczęłam znowu kropkować takie małe kwiatki, tak samo z tamtej strony tutaj. Było bardzo fajnie, można się nauczyć tego, że nie zawsze się wygrywa. Fajnie było bardzo, podobało mi się.
Czegoś można nauczyć, no można by było się nauczyć dekorować takie jajko, ponieważ ja je robiłem pierwszy raz i wiele się nauczyłem, że będę musiał się w następnym roku bardziej trochę postarać.
Poziom konkursu bardzo wysoki, pomysłowość bardzo duża. Tutaj pan dyrektor z ModernHatch miał duży problem, był zaskoczony. No my już wiemy, na co możemy być przygotowani. Nasi uczniowie jak zawsze stanęli na wysokości zadania. No i konkurs oczywiście bardzo się podobał. Wszystko, co było tutaj przygotowane, poczęstunek, nagrody, którymi były bony do Decathlonu. Oczywiście są też taką motywacją dodatkową, ale myślę, że nasi uczniowie też czerpią radość z tego, że są razem, że robią coś przyjemnego. No i tak oni też to oceniają, jak widać we wcześniejszych wywiadach.